O, znowu. W tym samym miejscu. Jest. Wiedziałem. Więc witam bardzo serdecznie na kolejnej wyprawie. Ponton mamy prawie już gotowy. Za chwileczkę będziemy się wodować. Dzisiaj mamy bardzo wszechstronnie, ponieważ mamy spinning, mamy okoniówkę, mamy wędkę spławikową, mamy żywcówkę. Także pełne spektrum, tak aby udało nam się jakoś upolować rybę. Także będziemy mocno kombinować, będziemy się dostosowywać. No i mam nadzieję, że zobaczycie jakieś fajne rybki. Już biorę. A to ładnie się zaczyna. Pierwszy rzut tam, drugi rzut. A, szczupaczek jest. No, no, tego do tyłu. No i jest. Słuchajcie, drugi rzut. Na takim wpłynięciu w starorzecze. Tu mamy nową rzekę, tam zaczyna się starorzecze. Także na granicy taki 40, może 50. Właśnie się wypiął.
48.
48.
48.
Taka rybeczka na granicy wody i uwaga do wody.
I do wody.
Ale ładnie pod łódeczkę. Słuchajcie, nie mogę nabić haków, bo tu kolejna rybka się nadziała. Więc generalnie to już druga rybka dzisiaj. Nie moja, niestety, ale czuję, że będzie troszeczkę lepsza po wędce. Ładnie idzie, ładnie idzie. Z drugiej strony go może daj.
No tam widać go. Już mało. Albo to trawa.
Może też trochę zielska.
Nie, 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 nie.
Z zielska też nabrał.
Nabrał wodę.
No słuchajcie, mamy kolejną rybkę. No to już druga teraz. O, i to jest już troszeczkę lepsza. No dobra. Lepsza? Nie lepsza. Niestety nie lepsza. Chyba trochę mniejsza, ale jest.
Teraz się rzeknie.
Tak, i również 40. Także skubią.
Oj, bo się naczepi tutaj, czyli nerwowy. Proszę, puszczam, już, już.
No i poszło. Także druga rybka już. Ciekawie, ciekawie. Szkoda, że nie moja.
Tu wiesz rzeki.
Ja nie mam jeszcze przekonania do rzeki, ale powoli się przekonuję.
Słuchajcie, za chwileczkę puścimy jeszcze żywca. Spróbujemy też tą metodą, skoro już udało nam się go złapać. No i może nawet uda się nagrać jakieś branie. No zobaczymy. Widać, jak ładnie żywiec pracuje. O, tam gania, zobacz. No nie wiadomo, czy okonik, bo jest w krzakach centralnie. O, znowu. W tym samym miejscu. Słuchajcie, widzieliśmy branie. To teraz spróbujemy mu pod sam pysk, o właśnie tam, zaaplikować przynętę. I zobaczymy, czy się skusi. Czy też nie. Nie skusił się. Na razie. O, ale rzut. Jak z tego nie będzie ryby, to znaczy, że to... No i nie ma. Taki piękny rzut. Pod samą ten. Pod samiuśką tą, wiesz? Było. Ach. Jest. Wiedziałem. Wiedziałem, że się skusi. Wiedziałem. <laughs> Chyba nie jest duży. Chociaż czuć go ładnie.
O, ładny. Ładny. Ładny, ładny.
Nie widzę go.
Bo on tutaj sobie hasuje. Ładny. No, jest. Słuchajcie, widzieliśmy branie. Podpłynęliśmy. Zaserwowaliśmy mu przynętę pod nos. No i mamy. Całkiem ładny. Myślę, że spokojnie wymiar ma. Słuchajcie, taka oto rybka. Grubiutki, ładny. Nawet bardziej powiedziałbym szerszy niż dłuższy. <laughs> Zaraz go zaprezentujemy. Szybkie mierzenie.
55.
55?
55.
O, taka rybka. 55 cm. Wypuszczamy do wody. Słuchajcie, kończymy. Udało się coś połapać. W sumie 3 ryby. Kombinowaliśmy, szukaliśmy. Także myślę, że rezultat całkiem niezły jak na takie warunki. Łapiemy w dzikich obszarach, nie używamy echosondy, więc tak naprawdę uczymy się tych miejsc od samego początku. Także myślę, że rezultat jak najbardziej zadowalający.